Tak sobie tutaj czytam, że Kościół ogłosił nowe wytyczne. Co jest grzechem w seksie, a co nie jest. To jest fantastyczne, bo już teraz będziecie świadomie mogli ten seks uprawiać jakby bezgrzesznie. Musicie się spowiadać z masturbacji, ale nie musicie się spowiadać z fantazji seksualnych. Zobaczcie. I od razu widać, że księża nie mają pojęcia o masturbacji, nie mają pojęcia, co piszą. No dlaczego oni to rozdzielili? Przecież <laughs> masturbacja bez fantazjowania? A spróbuj sobie pomasturbować się bez fantazji. Czyli teraz wam podpowiadam, zgodnie z nauką Kościoła i z tym, co tu opracowane w tej gazecie, jak się spowiadasz z masturbacji, to ty możesz powiedzieć, że masz tylko 50% grzechu, bo fantazje są zwolnione. Więc dozwolone rzeczy, zobaczcie tutaj, się kumulują też. Jeżeli uważasz, że miłość na przykład powinna być czysta, no to możesz uprawiać seks pod prysznicem. Możesz. W wannie na stojąco, prawda? I możemy przy tym fantazjować. Warunek, nie możesz mieć uchwytu przy wannie żadnego takiego, żeby się nie poślizgnąć, bo seks ma być, jak widzicie, bez zabezpieczeń. Wiem, że to jest niebezpieczne, ale zobaczcie, punkt dalej mówi o tym, że możecie fantazjować. Więc fantazjujcie, że ten uchwyt jest. Możecie to robić, możecie sobie fantazjować, że uchwyt jest nawet w kształcie penisa, a ten otwór spustowy jest w kształcie waginy. Możecie fantazjować. Tylko nie możesz fantazjować o twoim panu od fitnessu, bo poza małżeński seks, zobacz tutaj, jest zabroniony, rozumiesz? Więc można tylko fantazjować o kimś z rodziny. Stosunek przerywany, o, to jest zabronione, to jest największy problem Kościoła, papieża, proboszcza. Stosunek przerywany, nie. Więc jeżeli w trakcie waszego seksu w łazience, w wannie na stojąco, bez uchwytu, wejdzie wam do łazienki mały Grzesio, wasz mały Grzesio wejdzie, to wy nie przerywajcie, bo stosunek przerywany jest zabroniony. I albo będziecie mieć grzech w łazience, albo Grzesia u psychologa.